Dzisiaj okradniemy bank na trzy sposoby. Tylko trzy sposoby, ale za to takie, że ptak nie siada. Czy tam mucha. A pierwszy sposób to remont. Jeszcze akurat w dzień, w którym robiliśmy remont, zmienili interior banku. Czemu ten bank wygląda tak chuj? No patrz, jak ta ściana jest pomalowana. I żeby nie mieć takich prymitywów, przygotowaliśmy nawet umowę.
No i tutaj leży ta umowa, jak chce pan, to pan sobie przeczyta.
Ale policjanci mieli ją kompletnie w dupie i od razu powiedzieli swoje.
Dobra, ja was hmm. będę prosić, żebyście, opro- żebyście opuścili na chwilę teren.
Potem im napisałem, żeby zaczęli coś odgrywać, w dość kulturalny sposób, ale nic to nie dało.
Wychodzimy ze środka.
A jak już wyszliśmy ze środka, policjantów nagle trzeba interesować ta umowa. Tak jakby nie mogli sprawdzić jej wcześniej. Znaczy mogli, no ale gdyby ją sprawdzili wcześniej, jak byliśmy jeszcze w banku i wyszłoby, że jest prawdziwa, to by przegrali. A przecież to się nie mogło stać. Drugi sposób to agenci I A A. Sposób ten nie był do końca przemyślany. Nie był w ogóle przemyślany. Improwizowaliśmy w chuj. No nie chcę panów martwić, ale musicie opuścić placówkę.
Aha, to policja, co mamy powiedzieć?
Teren jest zajęty przez agentów I A A.
Jest, zabezpieczamy gotówkę.
<laughs> Zabezpieczamy gotówkę, kur... Dobra, to było tak nieprzemyślane, że to chuj.
Tak, zabezpieczy, zabezpieczacie gotówkę jako agenci I A A, tak?
Potem policjanci chcieli, żebyśmy się wylegitymowali. Co było raczej oczywiste, że tak będzie, ale tego wcześniej kurwa nie przemyśleliśmy.
Tylko to jest napad w mieście, ja mam w tym miejscu jurysdykcję. Jeżeli macie jakiekolwiek czynności, macie obowiązek wylegitymowania mi się.
Nie mam takiego obowiązku.
Obywatelom, cy- obywatelom cywilnym nie macie obowiązku, ale mi jako funkcjonariuszowi macie obowiązek mi się wylegitymować.
Wiecie co? To jest chyba pierwszy raz, kiedy muszę zgodzić się z policją. Bo tak, powinniśmy się wylegitymować.
Dobrze, panowie, w takim razie prosiłbym was o podniesienie rąk w górę.
Agent E A A
Plecami w górę.
Plecami.
nie ma obowiązku współpracowania z policją. Oj ch... No i co? Pieniądze zabrali.
Pieniążki konfiskuję.
Później pojechaliśmy pod siedzibę I A A, bo policjanci chcieli zweryfikować naszą tożsamość. No i się kurwa zaczął <laughs> hard roleplay. No ciekawe, jak mam kurwa ci na to odpisać, jak jestem zakuty, kurwa, kretynie. Ja ci coś mówiłem na ten temat.
Co?
Nie ma obowiązku się
Nie, ca
Akcję wam nagrywam.
odkuwać, w tym momencie jesteś aktualnie
całą wypiłem.
No to
podejrzany.
Wie pan, o co chodzi?
ciekawe, jak mam, jak ja mam sprawdzić, czy to jest otwarte.
Dobra.
No ciekawe, kurwa, no człowieku. Przecież nie działa mi modlitewnik.
Sam chodzisz, nie będziesz uciekał, mam nadzieję.
Nie działa? Ciekawe. Czekaj mi na chwilę.
No działa przecież.
O, no oczywiście, no.
No i nie wiem, czy to ja jestem jakiś specjalny, no ale mi kurwa nie działał. No i Matt musiał wziąć sprawy w swoje ręce. A że głupi ma zawsze szczęście, to nam się udało ujść z życiem. Co tylko potwierdza, że Matt nie jest za bystry.
Ktoś tam coś tam gadał, że niby są jakimiś agentami.
Jeszcze policjanci napisali do nas na O C, że nawet regulaminowo nie możemy tak robić i chodziło im o to, że nie możemy się podszywać pod agentów I A A. No debile, bo nie można się podszywać pod frakcje serwerowe. A nie wydaje mi się, żeby agenci I A A to była serwerowa frakcja.
Trzeci sposób to ucieczka z buta. I znaczy to dosłownie tyle, co znaczy. Zwykłe negocjacje, ucieczka z buta. Kreatywne, co nie?
Dzień dobry.
To jest napad.
Witam.
A czym uciekacie? Z buta będziecie uciekać?
Trochę ciężko było go przekonać, ale się udało. Dobra, kierowniku. My uciekamy z buta. Wy nas gonicie z buta.
Mhm.
Ja nie wyciągnę pistoletu.
Nie ufam ci.
To dobrze.
To nie możecie oddać po prostu klamy, jak skończycie?
Nie, teraz to ja im nie ufam.
Ja też.
No my w pieniądze mamy ostro wypalone. My bardziej robimy to pod dobrą zabawę.
To oddajcie kasę, o.
Nie, ale też musi być jakaś motywacja, żeby po coś uciekać. Z czymś tam musimy być.
Żeby z czymś uciekać.
Bo pod content, nie?
<laughs> No wiadomo.
I tak, dwa szybkie odbiegi i kultura na pościgu. Zapraszam do biegu.
Co, już biegniemy?
Zielone światło przekazane. No dawaj, dawaj. Już kurwa
Dobra, dawaj,
Biegniemy?
wszyscy.
biegniemy.
<laughs>
Wow.
Kurwa, panie dziadek!
Tylko najważniejsze uważajcie, żeby was nic nie pierdolnęło na drodze.
A ma coś pierdolnie nas?
Kurwa, kolejka.
O kur... mać, co tu się dzieje? Ała. Nie no tak, to nie.
Kto kogo goni teraz?
To ja go nie was.
Ale kurwa kupię pościg, ja p***le. No skacz! Kurwa, widzi mnie. Tu jakiś kurwa. Nie mieści się. A, widzi, kurwa. Słyszeliście ten dźwięk? To był policjant, który spadł z tej rurki, przez którą ja przechodziłem kilka sekund wcześniej. No i co? Kurwa, stąd bardzo wyjścia nie mam, dobra. Na dół.
Ten, co mu duszę przejrzał.
A to słyszeliście? Tak, to ten sam policjant znowu spadł z tej samej rurki. <laughs> Oni to nie umią wejść. Co jest kurwa? A stąd nie mam jak zejść. Ja p***le. Wchodzi na drabinę, muszę spierdalać. Dobra. Kurwa, drugi tu.
Nie da się chyba uciec pieszo.
Nie da się chyba uciec pieszo. Ciekawe. Przez pościg zgubiłem. Co jest kurwa? A wiecie, co jest najlepsze? Że nawet nie mam kurwa pojęcia, kiedy ten pościg zgubiłem. Bo jak zeskakiwałem z dachu, widział mnie jeden policjant i zaczął mnie gonić. Potem pobiegłem w prawo, odwróciłem się i nie było już pościgu. I zastanawiam się, co się stało z tym kurwa policjantem?
Cardio, panowie. Lecymy.
Przynajmniej gonimy tego z kasą.
Przynajmniej gonimy tego z kasą. Wiecie co? Nie, nie gonili tego z kasą. Ja miałem kasę.
No pewnie.
Kurwa, prawie.
Ale to było coś.
Ale to było coś, nie? Kur.
Co ty? Ty jesteś chory?
Tak, Mati jest chory. Bo ja policję zgubiłem w cztery minuty. On się z nimi ganiał dwadzieścia minut. Serio. dwadzieścia minut.
Weź już się zatrzymaj.
Eee, że to nie ma co przedłużać tego. Już możemy kończyć, bo mi naprawdę się już nie chce.
No i nie to, że Mat nie ma żadnych problemów podczas ucieczki. Bo miał.
Ja p***ole, no co ty robisz? Nie wiem, kurwa, co oni robią.
Ale masz support.
Mordo, kurwa, co ty robisz?
Odjeżdżaj stąd.
A czy Mat uciekł? Tak, uciekł. W swoim stylu. W stylu bez honoru.
Otwórz drzwi.
Otwarte, wsiadaj.
Ale otwórz drzwi na szeroko.
Proszę, masz, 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 masz. Wbijaj, wbijaj, szybko, wbijaj.
Bardziej do przodu podjedź.
Dawaj. O, sorry.
Uuu. Nie no kurwa, co to się dzieje?
Spierdalaj stąd.
A puścicie mnie?
Odjechać?
Dzięki. Ała.
No i chociaż policja się popisała, bo go trafili, ale zasłużył za to niehonorowe zagranie. No i ostatecznie bank udało się okraść tylko na jeden sposób. Dobre i to.